Moi drodzy, jak pełnić wolę Bożą? Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że wypełnianie woli Bożej to budowanie na skale. I teraz Chrystus mówi, że warto słuchać słów Pana Boga. Tak słuchać, żeby usłyszeć, bo wiele rzeczy dzisiaj możemy słuchać, jak to się popularnie mówi, że jednym uchem nam wpadnie, drugim wypadnie. I nie zatrzymamy się zbyt długo nad pewnymi słowami. A Słowo Boga jest dla nas słowem, które mamy przyjąć, przemedytować, przeżyć i próbować wprowadzić w czyn. Takim źródłem Słowa Bożego wiemy, że jest Pismo Święte. Wydaje mi się, że wiele cytatów znamy na pamięć, tak, z Pisma Świętego, moglibyśmy je przytaczać. Ale gdybyśmy chcieli żyć prawdziwie tym Słowem Bożym, które jest dla nas jak skała, to warto zawęzić może ten temat Słowa Bożego szczególnie do Ewangelii, dlatego że Ewangelia jest centrum całego objawienia Bożego. Warto się też zastanowić, czy znamy takie wypowiedzi Jezusa, które możemy jakby wykonać. Często Jezus zwracał się do faryzeuszów, do uczniów, do różnych osób mówił. Czasami po prostu mówił do tłumów. I pytanie jest właśnie, czy są konkretne słowa, które możemy wprowadzić w swoje życie? No dzisiaj te słowa się pojawiają w Ewangelii. Jezus jakby na koniec mówi, że ta sytuacja z postawieniem domu, że jeżeli ktoś jest roztropny, ten tak jakby buduje na skale. Ten, kto jest nieroztropny, buduje na piasku. I budowla na skale jest wytrzymała, nie runie wtedy, kiedy przyjdą wichry, czyli w naszym życiu przyjdą różne kłopoty, trudności. Jesteśmy w stanie być silni, jeżeli budujemy na skale, czyli na Chrystusie. Jeżeli nie budujemy na skale, tylko na piasku, wtedy podczas trudności, różnych kłopotów, no, często nie udaje się wytrwać. Brak fundamentu, jakim jest Chrystus, powoduje no, nasz upadek, nasz grzech. Ale chciałbym też zachęcić Was, czy przypomnieć o tym, że to, co Jezus jakby powiedział, abyśmy dążyli do życia, które będzie szczęśliwe, to jest te 8 zasad, 8 błogosławieństw, które Jezus uczynił chyba też takim programem swojego życia. Mi się to kojarzy, że właśnie jakiś przywódca, dowódca, nie wiem, premier jakiś często wygłasza jakieś expose, które jest jakimś takim programem, który ma wykonać. Jezus chyba też taki program powiedział, właśnie w 8 błogosławieństwach jest zawarty program, który Jezus zawarł, który sam zrealizował, sam wykonał, ale nam dał też jako wskazanie, żebyśmy mogli osiągnąć szczęście, żebyśmy właśnie zbudowali na skale swój dom, czyli swoje życie, osadzili właśnie na skale, na zasadzie życia według błogosławieństw. Dla przypomnienia, błogosławieni są ci, którzy są ubodzy duchem, ci, którzy płaczą, cisi, łaknący sprawiedliwości, miłosierni, czystego serca, ci, którzy wprowadzają pokój, ci, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Tak jak wspomniałem przed chwilą, Jezus nie tylko wygłosił ten program życia, ale trzymał się go do końca. No i wiemy, ile go to kosztowało. Jezus był wiernym do końca tym zasadom, był wiernym właśnie tej dobrej nowinie, Ewangelii, dla której został posłany. I teraz ta dobra nowina to często też, jeżeli my chcemy być blisko Jezusa, chcemy budować na skale, czasem właśnie takie stawianie na Chrystusa, na te wartości ewangeliczne może rodzić w nas takie poczucie, że jesteśmy czasem niezrozumiani w świecie. To znaczy chodzi o taką postawę, w której my chcemy trzymać się jedynie słusznej rzeczy, nie zważać czy nie być tym, który zmienia tą decyzję, próbuje się dostosować albo do danej chwili, do jakiejś osoby, z którą rozmawia, a z inną podejmuje postawę. Czasem okoliczności sprawiają, że uginamy się i rezygnujemy właśnie z tego, żeby budować na skale. Natomiast Jezus nam pokazuje, że najważniejsze budowanie to jest budowanie na prawdzie. Prawda jest tą skałą. Kiedy Jezus mówił z Piłatem przed śmiercią, to powiedział właśnie najistotniejszą, wydaje mi się, rzecz. Czyli powiedział, co to znaczy zbudować na skale. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, żeby dać świadectwo prawdzie. Więc Jezus w taki sposób wykonał czy zrealizował, nie? Bo można powiedzieć, że 8 błogosławieństw, kazanie na górze Jezusa było u początku, później pod koniec Jego życia mamy tą konfrontację, rozmowę z Piłatem, kiedy Jezus u końca swojego życia mówi, to wszystko się zrealizowało, ja dałem świadectwo prawdzie, o prawdzie, którą jest Bóg, czyli zbudowałem na skale.
I zachęca nas, żebyśmy właśnie w tej prawdzie też starali się żyć, usłyszeć, co to znaczy budować na skale. Chyba w taki sposób właśnie jesteśmy skonstruowani, żeby być na podobieństwo Boga. Mamy taką zdolność do przekraczania swoich wad, słabości. I tak mi się wydaje, że budować na skale to zawsze wciąż na nowo budować od nowa. Nie rezygnować, nawet jeśli taka skała, która nam się wydawało, że już właśnie, znaczy, że dom, który wybudowaliśmy na skale, ta skała, nie jestem jakimś znawcą geologii, ale wiemy, <laughs> że skały mają różną twardość i tak dalej, i tak dalej. Więc można powiedzieć, że póki ta skała nasza jeszcze czasem rozmięka, to ciągle jesteśmy na etapie budowania od nowa, żeby ta skała, która jest pod domem naszego życia, była coraz trwalsza, była coraz twardsza. I tak mi się wydaje, że budować dziś na skale, to przekonać się, że wczoraj budowałem na piasku. Chyba nie ma takich ludzi, którzy by mogli powiedzieć, od razu zacząłem budować na skale. Nie? Tylko przeszliśmy etapy budowania na piasku, może na glinie. Tak jak powiedziałem, ta twardość gleby, piasku, skały, na której można budować, jest różna. I myślę, że tak siebie odnajdujemy często w życiu, że dzisiaj zbudowaliśmy dom na pewnym podłożu, do którego zapraszaliśmy Chrystusa, ale jeszcze czasami to jest niewystarczające. Ten dom jeszcze czasem potrafi runąć i próbujemy budować od nowa. I za każdym razem staramy się jednak wyciągnąć wnioski, porównać życie moje z życiem Jezusa i starać się, żeby to moje życie było najbliżej życia Jezusa Chrystusa. Jeżeli chodzi o symbol skały, no to Jezus powiedział do Piotra: ty jesteś skała, ty jesteś opoka, na tobie zbuduję mój kościół. I zobaczmy, że to jest dla nas to wezwanie. Jeżeli budujemy na skale, czyli budujemy w kościele, nie, to jesteśmy we wspólnocie. Ta wspólnota zawsze daje więcej siły. Pojedynczo człowieka można złamać, zniszczyć, ale jeżeli mamy wspólnotę, mamy skałę, mamy kościół, na którym możemy budować, kościół, w którym jest Chrystus, to jesteśmy na dobrej drodze ciągle. I zobaczmy właśnie o to, o co się modlimy, o rozeznanie. Mąż, żona, czyli rodzina. Tak? Dla nas wspólnotą może być rodzina. Jeżeli Bóg Chrystus daje nam taką skałę, którą jest rodzina, to my ją wybieramy. Jeżeli Bóg daje nam taką skałę, którą jest zgromadzenie zakonne, zakon, my go też możemy wybrać. Lub wybieramy parafię. Ksiądz jest posłany do tego, żeby służyć w parafii, być w parafii. To jest jego rodzina, to jest jego wspólnota, to jest jego kościół, do którego jest posłany. Dlatego mamy budować na skale i wybierajmy najlepszą skałę, taką, którą Pan Bóg nam pokazuje.
I nawet jeśli jesteśmy już na tej drodze, którą obraliśmy, to też ciągle utwardzajmy tą skałę. Utwardzajmy przez sakramenty, z których korzystamy, sakrament pokuty, pojednania, Eucharystia, bo to jest właśnie ten materiał, który jeszcze bardziej pomaga naszemu domowi, domowi naszego życia, bardziej się jeszcze umocnić i utwierdzić na takiej skale, którą jest Chrystus. Amen.